My little bonny Equestria Girls, Rainbow Rocks. Walka o gitarę. Rainbow Dash. Kompletnie nie kapuje, dlaczego nie możesz grać na swojej gitarze. Chyba jednak rozumiem. A co powiesz na te? Nie, może ta! Nie. A róg? Nie pinki. No, to na czym chcesz grać? I w tym cały problem. Potrzebuję czegoś, co wygląda i brzmi absolutnie genialnie. <laughs> Para od mojej gitary Trixie! Ja byłam pierwsza Rainbow Dash! Wygląda na to, że urządzimy sobie małą, przyjacielską rywalizację. Ale wypas! Przekonamy się, kto tu rządzi. Boisz się? Chyba śnisz. Ej, patrzcie na mnie! E, niech ją weźmie. Mam wrażenie, że ten model jakoś bardziej do mnie pasuje. Wielka i potężna Trixie zawsze wygrywa! Coś wątpię. Dwanaście tysięcy dolarów? Zapłacisz mi za to Rainbow Dash! Nie skarbie! To twoja gitara i ty za nią zapłacisz! <laughs>